Nowa limitowana kolekcja ubrań i gadżetów Record Me jest już dostępna. Przejdź na kamerzysta.store lub kliknij link w opisie.
Te modelki zrobią wszystko, by na chwilę stanąć blisko.
Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie balloon challenge, balon challenge. W każdym razie, challenge będzie polegać na tym, że podzielimy się na pary. Jest 6 kandydatów, którzy będą chcieli wygrać pieniądze. No i podzielimy się na pary po dwie osoby. Oczywiście zagramy w butelkę, żeby były równe szanse. Ja nie gram, bo ja rozdaję pieniądze. Ja będę was nagrywać, czyli standardzik. Do wygrania jest kaska. Challenge polega na tym, kto pierwszy w parze przebije balona, używając do tego bardzo, ale to bardzo dziwnych pozycji. Będziecie mieli do wyboru naprawdę, ale to naprawdę dziwne pozycje. Możecie również wymyślić pozycję, jeżeli jesteście w stanie. Chociaż patrząc na was, no raczej nie macie z tym dużo do czynienia. W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo mam nadzieję, że do końca wakacji uda nam się wbić milion subskrypcji. Ty możesz właśnie w tym pomóc, także cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Już wybieramy parki. Karolin, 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 zapraszam na środeczek. Musisz zostawić świniaczka. Gramy buteleczką, zapraszam Państwa wszystkich na środeczek. Kto kręci jako pierwszy?
Ja mam wprawę, bo ja zawsze na domówkach grałem z dziewczynami, to...
Z chłopakami właśnie.
<laughs> Dobrze, no to kręć, kręć. Kacper, no ale z czego ty się śmiejesz? Dopiero wybieramy z kim. No i znowu kręć.
Ale dlaczego? Co?
No jeszcze nie raz, niech kręci.
Aha, wymyśliłeś własne zasady kręcenia butelki.
Tak.
Dobra, to może brawo, jak wskazówki zegara.
<laughs> Brawo.
Nie, po prostu on ma kręcić dwa razy, no dawaj.
Może byś to jakieś wskazówki?
A, to ja teraz znowu, tak?
Jeszcze raz masz przekręcić, no.
Ty ustalasz jakby kto będzie z kim w parze, no. I wyszło na ciebie.
I tak wypadło na ciebie, czyli jesteście sobie pisani. Idź, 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 on już nie kręci.
I co, on już nie kręci? On już...
Chodź tu do mnie.
Mi też jest przykro.
Chodź.
No.
Gotowi?
Ale
Dobra, Karinka z kim?
To nie jest Karinka, to jest nikt.
to nie było na Karinkę. Nie wiadomo, kto to był.
Aha, czyli mam jeszcze raz kręcić.
No dobra, to kręć jeszcze raz. Karinka z...
Karinką.
No dawaj, kręć.
Jeszcze raz.
Odejdź Karina z kółka.
A czemu to tak działa?
Uuu, czyli zostajesz z Wiolką.
Jeju.
Znowu?
Uuu.
Znowu to samo, już drugi raz.
Oh yeah.
Pamiętasz, nagrywaliśmy podobny odcinek z różnymi pozycjami. To była joga, tak?
Ale...
Teraz niestety to będzie z balonem. I znowu widzimy się razem. Znowu
Uuu.
Nie dotykaj
razem.
A wiesz, jaka jest pierwsza pozycja?
mnie! Nie dotykaj mnie!
Musicie przebić balona w ten sposób.
O!
Musicie go przebić. W dowolny sposób. Może cringe nie cringe'em, ale musicie go przebić.
Żartuję.
O Jezu. Ten, kto przebije tego balona, wygrywa 3 paczki, także będzie kilka pozycji.
Jest!
Mam nadzieję, że wam się prędzej czy później uda. To co, zaczynamy?
Oni chcą oszukiwać. Paznokciami pokazać, żeby to przebijać.
Nie.
Nie możecie dotknąć, nie możecie dotknąć.
Nieprawda, to jest zjebana?
Metalowe zamki też proszę usunąć. Dredziarz musi ściągnąć pasek.
Dobra, także widzimy się zaraz. Muszę zmienić spodnie.
Przyjmijcie pozycję. Jak powiem start, jak powiem start, zaczynamy. 3, 4, start. O! O!
2 sekundy, 11.
2 sekundy!
2 sekundy, kto to przebije, łatwo ci patrzeć.
<laughs> Chyba nikt! Chyba nikt! Chyba 2 sekund nikt nie pobije.
Chyba nie zrozumiałeś.
<laughs> Jest okej, czyli ty jesteś z przodu, <laughs> a ty z tyłu, od tyłu, dobra.
Stoper wyzerowany.
3, 4, start!
Oni na plecach to. Oni mają w złym miejscu balon w ogóle. Leci niżej.
Niżej, niżej!
Karinka, mocniej!
O tak, no i z całej siły.
O tak, teraz, przyciśnij ją!
Dawaj!
Przyciśnij ją, Karina!
Dawaj, Karina!
Przyciskaj, mocniej!
Pchaj, mocniej! Jeszcze! Z całej siły!
Mocniej!
Karina!
Karina!
Karinka!
No, no.
No dawaj, lecisz mocniej!
Mocniej, Karina, no dawaj!
Nie!
No, no dawaj!
Dawaj, jeszcze raz, dawaj Karina!
No dawaj, no musisz przebić.
A może zamieńcie się może!
Widać, że Karina nie nauczona.
Dawaj!
No i wierzyć mi się nie chce, że nie przebijecie balona, no bez przesady. Amatorka.
Amatorka, dobra, nie ma co. I tak przegrałyście, bo...
Stop, na minuta.
No dobra, może ta pozycja po prostu wam nie podpasowała. Tutaj.
Na tabeli została wam kreska. Mają kreskę na tabeli. Musisz się wypiąć, nie ogólnie.
Powiem start, tak?
Musisz się wypiąć, żebym miał odpowiednią siłę do tego, żeby to przebić, tak?
Dobra, przygotujcie się.
A kiedy ty możesz?
Dobra, ja pierdzielę, no dobra, rób to, się dziwnie
Przygotujcie się.
Dobra.
czuję.
Uwaga.
Start!
3. Uuu! Czekaj, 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 czecofnę. Cofnę nagranie, bo wydaje mi się, że on złapał za balon. Aż sprawdziliśmy, rzeczywiście dredziarz nie dotknął tego. Myślałem, że oszukiwał, myślałem, że igły sobie powkładał, ale jednak jak Wiolę zobaczył, to...
Ale są sprawne. Sprawny ten.
Druga konkurencja, tak?
Tak, to jest druga konkurencja, musicie to przebić. Możecie zrobić to dowolnie, ale balon musi znajdować się tutaj. Przez cały czas.
Gdzie się musi znajdywać? Na plecach, tak? Nie może niżej być.
Tak, tak, tak. Nie może być niżej. Mniej więcej masz się w tym odcinku znajdować.
No dawaj, spróbuj znowu przebić.
Ja bym przebił, ale pokażę wam, jak to zrobić. Ja po prostu...
Tak, jak ostatnio, no.
Ja bym przebił.
Inteligentnie bym to zrobił.
No to dawaj, przebij.
Nie. Zajmijcie pozycję i zaczynamy.
Poczekaj, musimy sobie wsadzić balona najpierw. Tak, tutaj ma być?
Tak, tu ma być balon. Jesteście w pozycji?
No.
3, 4, start!
Nie, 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 popatrz,
Po co? Po co?
Masz?
Mam pomysł, no.
Zaraz mi powiesz.
3, 4. 3, 4, 4.
Ja bym to trochę niżej zrobił.
Da się tego.
Ała!
No dawaj, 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 dawajcie!
No jak? Nie.
Kreseczka na tabeli, kreseczka.
Czyli co, odpada? Odpadacie?
Nie da się.
Prawie mi mózg wyleciał, nie? Od tego ciśnienia.
Czyli odpadacie, tak?
Tak.
Chyba tak.
Stop.
Odpuścili.
Odpuścili, to jest dyskwalifikowanie, dobra. Teraz ty, Karina, że nie wiem. Jesteście gotowe? Przyjmijcie pozycję.
A może wyżej być troszeczkę?
Może być, minimalnie. 3, 4, start. <laughs> Ja bym to niżej dał.
Niżej? Niżej?
No i teraz. Już prawie, prawie, prawie.
Właśnie, to nie jest tak łatwo.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Tam się jakby położyć.
To nie jest tak łatwo, ci powiem.
Nie no, nie da się. Prędzej się połamiemy. No przecież się odkształca cały, wygina jakiś.
Gdzie czas?
Dobra, 3, 4, start.
Tak?
Niżej!
Niżej, niżej. Poczekaj, poczekaj.
O, kasę! Ile?
Dobra, udało się.
Ale zgarniają kasę dzisiaj, ale 6 stówek już im wpadło.
Wiedziałem, że to zrobi, ja byłem pewny, że to zrobimy.
Aż mi się rozporek rozpiął, no ale...
6 stówek. <laughs> To to jest dopiero para, to to jest para.
Weź, weź.
Ej, a ile za konkurencję, przepraszam bardzo?
No 3 stówy za wygraną.
A w ogóle nie wyjaśniłeś zasad.
Trochę
Ja bym ich
To jest taki spontan, ten
mało, ale no dobra.
shipował, nie?
odcinek to jest taki spontan, że ja nie ogarniam.
Naprawdę, bardzo piękną parą jesteście.
Weź, przestań, człowieku. Hajs się robi sam.
Do konkurencji!
No i teraz ostatnia pozycja to jest na przytulaska, czyli
Czemu ostatnie?
Ja więcej nie będę tego robić, sam se rób.
po prostu.
Ale ty ją mocno kochasz, stary!
Ale on kocha tak mocno kocha.
Karinkę!
Tu ci strzeli.
Na nogach!
No.
Ojejku.
<laughs> O, jaki ty...
Ojejku, Karinka. No dobra, to co? Zaczynamy konkurencję.
Chodź tutaj.
3, 4, start! No to było ułamek sekundy. Andreas nawet nie zdążył.
Znaczy, nie zdążyłem.
Nie zdążył.
Czyli, że robimy 0,0001.
Nie, 0, no to było praktycznie nierealne do obliczenia.
Montażysta pokaże, montażysta pokaże.
Dobra, kto następny? 3, 4, start! To też był ułamek sekundy. To też był ułamek sekundy.
Ale to nawet się nie da tak kliknąć szybko. Montażysta pokaże.
Będziecie mieć wypłacone dopiero jak to sprawdzimy, bo nie wiem, kto szybciej przebił. Wy też to musicie zrobić.
No dobra.
3, 4, start! To było najszybsze. To było najszybsze. Na pewno.
Ja pierdzielę, jak on to szybko robi.
To każdy miał tyle samo.
Nie no, w sensie fajnie wyszło, nie?
Nie no to...
Znalazł coś, w czym jest dobry.
Nie, no to po prostu to jest dobre, nie? W sensie szybko to się robi, to jest tylko balon, nic wielkiego.
Ale on ma siłę, powiem wam, naprawdę, on ma straszną siłę w sobie.
To nie jest kwestia siły, to jest kwestia tego, że on jest z tobą w parze.
Nie.
Dobra, następna pozycja. Ja leżę, ty musisz na mnie... Nie, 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 obróć się, Karinka. Tyłem i siadaj.
I musimy przebić w ten sposób. O jest! Ale to będzie ból.
Ulala.
Nie możemy się podnieść.
Dawaj.
No. Ja tego nie robię, ogólnie chciałem wam tylko powiedzieć, że to był zły pomysł.
Ja wiem, że jeżeli ty na niego siądziesz, to będzie milisekunda, ale on może zryzykować zdrowiem, życiem.
Auć! Auć!
Wiesz co? Nigdy nie byłeś na tyle dziany, żeby mnie kupić, żeby kupić szacunek wobec tego człowieka, więc to ja będę na dole. Ujeżdżaj się.
O nie!
Pokaż ten zameczek.
Co?
Pokaż.
Zameczek.
Jaki zamek?
Zameczek.
Ty jesteś...
Ja, no. Przeciwko tobie.
Dobra, ale zameczek nic to nie jest.
Proszę zmienić spodnie. Proszę stoperek.
To wiesz co? Może się położę na brzuchu po prostu.
To znaczy?
Żeby się położył na odwrót.
Moje klejnoty koronne będą całe.
Moje nie były. Moje nie były, on jest podobnej wagi co Karina.
Ale bo ty jesteś idiotą po prostu i to jest twój problem, nie?
Ile Karina ważysz? Nie odpowiesz, dobra.
Nie
Ile ważysz, Mariusz?
92.
Da, tak serio?
75 chyba.
No to tak, no, niedużo różnicy.
Karina jest droższa potrafi.
Dobra.
Wciskaj.
Dobra, no ja jak wolicie, możecie zrobić tak, ale będzie wam ciężej. 3, 4, start.
Musimy to zrobić jeszcze raz.
Jeszcze raz musimy zrobić, bo dredziarz oczywiście spierdolił. Okej, ten czas był około 2 sekund, także stwierdziliśmy, że jeżeli oni zrobią to szybciej, bądź wolniej, no to po prostu będziemy wiedzieć i jeżeli będzie konieczność, no to powtórzymy to po prostu już na sam koniec, w sensie próbę jego. Także no na razie nie trzeba tej próby powtarzać, jeżeli będą jakieś przypuszczenia, że mogło być szybciej albo wolniej, no to wtedy dopiero będziemy powtarzać próbę. Czemu wy w ogóle tak to robicie?
No nie wiem.
Tak jest łatwiej.
Myślisz?
Tak bardziej Karina nam, no wiesz.
No dobra, zajmij pozycję. 3, 4, start.
Ja się boję, że krzywdę zrobię.
No,
Nie.
Ale wy jesteście tak słabi.
no dawaj, dawaj, Karinka.
Słabi.
No nie mogę, no.
No dawaj, Karinka.
Ona nie przejdzie.
Jest.
Wow.
21,66.
Także taki jest wasz czas.
Szybciutko ci poszło.
Szybciutko, szybciutko, tak.
Dobra, to co? Teraz wy.
Nie połamiesz mnie, w sensie, ale pamiętaj, że ja mam kości, tu są kości, wszędzie są kości.
Dobra! A ja też mam kości.
No właśnie, dlatego ja się odwracam, wiadomo dlaczego.
Tobie pewnie miednica wystaje z dupy, nie?
Żeby ci...
Znając życie.
Ale weź tak tą.
Nie, po prostu nie chcę, żeby mnie bolało.
I tak będzie.
Ale weź tak inaczej. Weź...
Nie pomagasz! Nie pomagasz!
O Jezu!
Nie pomagasz!
O, spadło.
Nawet się tacka załamała.
3, 4, start. Ło,
O, pozamiatała, nie?
Nie, to jest Ale łatwo, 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 łatwo.
Ale winner! Jak na razie tak naprawdę nikt nie ma z nimi konkurencji. 1200 zł, reszta 0.
Bo jesteście zbyt słabi. Czemu jesteście tacy?
1200 zł macie do podzielenia pół, ale to jest, dla mnie to jest no niesamowite.
Co? Ale co jest niesamowite? To jest tylko balon zwykły.
To jest niesamowite.
Aż tak?
Ale to jest tylko balon!
Naprawdę. To jest tylko balon.
Każdy debil
To jest tylko balon, cegłę byście mi podłożyli i tak by pękła.
Nie umiesz...
Wygrajcie w końcu, nie oddawajcie wszystko Wiolce i dredziarzowi.
No dobrze, dobrze, ale my nie jesteśmy tacy wprawieni, oni trenują po nocach.
Dobra, Karinka. Klęknij. Klęknij, Karinka. I w ten sposób. Możecie to zrobić tak, tak.
<laughs> Jak ją popchnął, nie? Taki odruch zwierzęcy.
Do góry.
<laughs>
No dobra, nie będę tego przebijać. W każdym razie możecie w dowolnej pozycji, tylko osoba, która będzie przebijać, ma być na równo. Czyli ma być w ten sposób, na kolanach.
I musimy być na kolanach.
Macie być na kolanach, nie możecie wstać z kolan.
Dobra.
No to co?
Dobra, dawaj tego balona.
Dawaj.
Bo odliczaj mi.
3, 4, start! Uuu!
A, no to było dobre.
Ale masz opóźniony zapłodnie.
Co to jest? Słaby wynik. Pobijemy? Pobijesz?
Ale kaleki, ja cię, takie kaleki, że
No.
Pobijesz?
kalectwo.
No. Karinka, jesteś gotowa?
Nie.
Start!
Nie mogę, kolana.
No przybliż się bardziej!
Stara jestem. Nie mogę, no.
No dawaj! No bliżej, Karina!
No bliżej. Nie da się bliżej. Nie da się.
Disqualification. Jesteście gotowi?
Tak, jestem gotowy. Czekaj.
<laughs> Czekaj. Czekaj, czekaj. 3, 4, start!
Knockoutation, bitch! Ja nie będę mówił, co ja robię po godzinach, ale nic w tym domu, nic w obrębie tego domu, żeby nie było.
To raczej...
Proszę bardzo, podtekstów nie robić żadnych do nas.
Proszę być grzecznym i pisać ładne komentarze, a nie brzydkie.
Grzecznie. Bardzo ładne.
Dobrze, także cóż, no jak widzieliście, Dredziarz and Viola zgarnęli everything.
Wszystkie pieniądze, jakie były dostępne na tym odcinku.
Wszystkie! No i No to proszę.
Pokaż.
Zaraz wypłacę, zaraz.
Proszę, nie, teraz na kamerach chcę.
Dobra, nie, dobra, nieważne. Poza kamerami już się rozliczymy.
Wypłacę, spokojnie,
Ale jakieś
On jak...
Wiolka.
dodatkowe pieniążki za to, że wszystkie
Nie, nie, nie ma dodatkowych pieniążków.
Dobra, już nie bądź taka.
Się ciesz, że wygrałaś 1000, 1500. Na połowę, po 750, dobra, po 750. Dobra, w każdym razie, no cóż, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli ty jeszcze nie zostawiłeś subskrypcji, to zostaw subskrypcję, no i zostaw oczywiście łapeczkę w górę, jeżeli chcesz więcej takich odcinków. No a my cóż, widzimy się w następnym odcinku, no i do zobaczenia Państwu.